Szczerze przyznam, że nie wiem, czy mogło być lepiej. Nie spodziewaliśmy się zupełnie. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Biorąc pod uwagę, że nasza kategoria re-commerce, odnawiane telefony jest dość specyficzna, e, to jest tym bardziej dla nas ogromne wyróżnienie i bardzo się cieszymy. E, Mamy nadzieję też, że ta współpraca z O L X-em będzie się rozwijać. E, No a dzisiaj e, planujemy się po prostu bawić, świętować i celebrować ten czas. E, Z O L X-em współpracujemy już e, od kilku lat. E, Nasz segment jest dość specyficzny, ponieważ zajmujemy się sprzedażą odnowiony, odnowionej elektroniki, odnowionych urządzeń. E, Dlatego O L X był dla nas niejako takim świadomym, e, pierwszym wyborem e, sprzedaży naszego e, sprzętu, no i też dodatkowym kanałem dotarcia do naszych klientów. Dla mnie współpraca z O L X-em kojarzy się e, z terminowością, e, z niesamowitą e, stabilnością, ale też, co najważniejsze, elastycznością. Poleciłabym O L X, ponieważ uważam, że jest to świetny i stabilny partner w biznesie.